Cześć Wam, kłania się Piotrek. Dzisiaj opowiemy Wam kilka słów na temat Android Auto na przykładzie Nissana Micry.
Potem idzie te niektóre miejsca, w które nie powinno pójść.
No Xperia twierdzi, że to komputer, więc zapowiada się ciekawie, ponieważ pyta się nas, czy chcemy zainstalować oprogramowanie Xperia Companion. No niestety nie chcemy. Chcielibyśmy skorzystać z Android Auto. Spróbujmy w ustawieniach. Aha. O! Coś się stało.
Ale chyba też tylko chwilowo.
Połączono z samochodem. Nie no, poczekaj, bo coś tu się zmieniło. Ja chciałem tylko o tu. O tu. No to dziwne, że Android Auto nie działa, ponieważ Nissan na stronie chwali się głównie właśnie połączeniem Android Auto. Podejmujemy ostatnie wyzwanie z telefonem LG.
Taki trochę po przejściach.
Ale nie...
Głupie będzie, jak on jedyny będzie działał z tych wszystkich naszych urządzeń.
To się wtedy okaże, że Nissan faktycznie pozostał w tyle. No tu ogólnie nie dzieje się totalnie, kompletnie nic. No więc jak widać nie jest to problem przewodu USB, tylko korzystaliśmy z trzech rodzajów smartfonów na różnych wersjach systemu operacyjnego Android, od różnych producentów z różnymi przewodami USB i za każdym razem jest to samo. Telefon próbuje się łączyć, po czym się rozłącza, po czym ponownie się próbuje łączyć i tak w kółko, dopóki nie odepniemy go od przewodu USB znajdującego się w samochodzie. Dobrze, wytestujmy jeszcze chociaż, czy skoro nie działa Android Auto, to możemy puścić muzykę przez Bluetootha po prostu, jak w zwykłym, normalnym telefonie. Bo to dodaj nowy pewnie trzeba kliknąć, to jest na pewno, wiesz. Mówię ci, zaraz zadziała. No niestety, przykro mi, Piotrek. System czeka na MyCar. Dobrze, no MyCar, no to zaraz zobaczymy, czy MyCar. No jest MyCar. No zgadza się. I? O! Podłączono.
Elegancko.
Może to za każdym razem, słuchaj, trzeba...
Nie wiem, czy przy pierwszej konfiguracji, nie mam taką nadzieję. Zresztą za chwilę się <laughs> rozłączy po prostu i sprawdzimy, no. Jeżeli już dobrnęliśmy do tego etapu.
Dobrze, <laughs> mamy Bluetooth audio i czekamy na połączenie z... Żąda ode mnie kontaktów, ja nie wiem, czy ja mu chcę dać.
Już mu wgrałeś Selenę Gomez, tej kontakty możesz mu dać.
Dobra, ale słuchajcie, czy tu dam na maksa i zobaczymy, czy to w ogóle Leci jakaś muzyka?
No pewnie leci.
Tak. No to chociaż działa. Więc po perypetiach z problemami połączenia Android Auto z systemem Nissan Connect w Nissanie Micrze z 2019 roku wpadliśmy na pomysł szans ostatniej deski. Zainstalowaliśmy z internetu najnowszą aktualizację Android Auto, która w sklepie Play w Polsce jest oficjalnie niedostępna i nie da się jej pobrać. I po instalacji tej aplikacji na smartfonie nagle okazało się, że Android Auto z nami współpracować chce. Nissan też za bardzo nam nie pomógł w tej kwestii, ale chyba sobie poradziliśmy, ponieważ telefon teraz połączył się. Pokazuje, że nam do czego ma służyć Android Auto, a także w samochodzie pokazana jest informacja, że gdy pojazd nie jest w ruchu, mamy postępować zgodnie z wskazówkami na telefonie, aby włączyć Android Auto, więc klikamy OK. I w telefonie również klikamy OK. Przechodzimy przez proces konfiguracji, akceptujemy wszelkie licencje, przyznajemy uprawnienia, które są niezbędne do tego, aby to Android Auto funkcjonowało i ustawiamy dostęp do powiadomień. Pojawiła się ikonka Android Auto na ekranie Nissana. Tutaj mamy, że połączono. No i faktycznie połączono. Więc przechodzimy przez proces konfiguracji. Tutaj mamy szybko pokazane co i jak. OK. No i jesteśmy w Android Auto, które jak widać jest zupełnie odmiennie wygląda od tego, co znamy z CarPlaya, który nagraliśmy przed chwilą. Na górze mamy pasek powiadomień, który znany jest ze zwykłego interfejsu Androida. Mamy zasięg, mamy poziom naładowania baterii w telefonie i pokazuje nam, że w chwili obecnej telefon jest ładowany, także datę i godzinę, znaczy samą godzinę. Możemy kliknąć tutaj listę połączeń i odpala nam się asystent Google'a. Czy nie listę połączeń, tylko ikonkę mikrofonu. Na głównej części panelu mamy wszelkie powiadomienia z telefonu. Tutaj mamy od Google o pogodzie, powiadomienie z Messengera, także powiadomienie z notatek. W dolnej części mamy menu sterowania, taki pasek znany też z Androida, przycisków nawigacyjnych. Głównym elementem jest tutaj kółko, które jest przyciskiem Home. Z lewej strony mamy mapy, które odpalają nam mapy Google'a w interfejsie samochodowym. Jak widać, tutaj możemy sobie dodać ruch, różne ustawienia wprowadzić. Jest dużo mniej ich niż w zwykłej aplikacji, ale chodzi o to, żeby interfejs był jak najbardziej łatwy, przejrzysty i możliwy do używania nawet podczas jazdy, chociaż Google tego nie zaleca. W przypadku wybierania trasy możemy wpisać tutaj trasę na klawiaturze znajdującej się na wyświetlaczu systemu inforozrywki w samochodzie, na klawiaturze, która nam się odpaliła teraz w telefonie, a także głosowa. Wpiszemy tutaj Tak jak w przypadku CarPlay ulicy Twardą, zobaczymy, jak to zadziała. Samochód znalazł, w zasadzie Android Auto znalazło i wyświetliło, że możemy dojechać tam w 4 minuty. No i po uruchomieniu nawigacji, teraz mamy wyciszone dźwięki, więc jakbyśmy włączyli wyciszenie i ruszyli samochodem, to zaraz zapewne zaczęłaby nas prowadzić do celu. W przypadku telefonu działa to podobnie. Mamy tutaj pulpit z historią połączeń. Możemy otworzyć klawiaturę z wybieraniem numeru. Podobnie jak w przypadku CarPlaya możemy korzystać z ekranu dotykowego bądź z przycisków, które znajdują się w systemie inforozrywki danego samochodu, z którego korzystamy. Mamy dalej muzykę. W tym przypadku możemy wybrać, z jakiej aplikacji chcemy skorzystać. Wybierzemy sobie Spotify, gdzie pokazuje nam się samochodowy interfejs Spotify'a i to jest podobnie stałoby się w Apple CarPlay, jeżeli byłoby one, jeżeli Android Auto byłoby zainstalowane, Spotify byłoby zainstalowane na iPhone'ie. No i mamy tutaj interfejs, jest słychać, odtwarza się, możemy to tutaj ustawić sobie odtwarzanie losowe, bądź dodać do naszych ulubionych. Możliwości są dosyć rozbudowane, jeżeli chodzi akurat o obsługę Spotify'a. Mamy tutaj ostatnio przeglądamy całą bibliotekę. Jest też obsługa głosowa. Całość też można powiedzieć, że jest dosyć responsywna, chociaż tak jak widzieliście przed chwilą, czasami zdarza się, że system chwilę myśli. No i ostatnia zakładka pozwala nam wrócić do systemu inforozrywki Nissana, co na szczęście nie powoduje rozłączenia się z telefonem i nadal możemy odtwarzać muzykę za pomocą Android Auto. Jeżeli mielibyśmy jakieś dodatkowe aplikacje typu do odtwarzania muzyki Deezer bądź jeszcze inne, samochód nam mówi, że zaraz się wyłączy, ponieważ nie odpaliliśmy silnika, to również byłyby obsługiwane. Powiadomienia, możemy odpowiadać tak samo na powiadomienia jak w przypadku CarPlaya, czyli możemy szybko zdefiniować odpowiedź. Na SMS-a możemy także odpowiedź głosową zastosować, albo w przypadku połączeń możemy odebrać, zakończyć, bądź też wybrać dany numer. Jeżeli klikniemy na jakieś powiadomienie, które jest z aplikacji, która jest nieobsługiwana przez Android Auto, tutaj w przypadku fajnie właśnie Google Keep, to po prostu nic się nie zadzieje, możemy tylko wyrzucić z powiadomień. Tak samo stanie się w przypadku Messengera. On nam potrafi akurat przeczytać odpowiedź. No i w przypadku Google'a i jego pogody też Się nie stanie. No i tu zawsze na tym ekranie głównym, jeżeli odtwarzamy Spotify, to będziemy go mieli też pokazanego. Jeżeli przerwiemy połączenie, to też możemy go wyrzucić, wtedy mamy po prostu zegarek.
Okej, więcej funkcji, ale nie jestem przekonany, czy jest to bardziej intuicyjne niż w CarPlay. Wydaje mi się, że CarPlay przez ten ikonkowy układ jest łatwiejszy podczas jazdy, tak?
Jest łatwiejsze do obsługi.
Bo na postoju nie robi to mi wielkiej różnicy, natomiast podczas jazdy jakbym miał szybko wybierać sobie jakieś funkcje, no to
No to tak samo jak w przypadku Androida i iPhone'a, tak? iPhone ma bardzo łatwy interfejs, gdzie nie mamy żadnych menu, ani też możliwości konfiguracji praktycznie i to samo jest zastosowane w przypadku CarPlaya i to faktycznie w samochodzie się sprawdza, chociaż ten wygląd na przykład CarPlaya dla mnie jest taki bardzo surowy, tylko to czarne tło z samymi ikonkami, chociaż to też ma duży wpływ na czytelność pewnie w jasnym, w dużym słońcu i na przykład w lato pewnie łatwiej jest odczytać informacje z CarPlaya, który jest bardzo kontrastowym interfejsem, a tutaj w tym Google'owym Android Auto jednak pojawia się dużo różnych kolorów i jest faktycznie galimatias, jeżeli o to chodzi, ale to tak samo jak w przypadku smartfonu z Androidem.
troszeczkę tak jest.
Duże możliwości personalizacji niosą za sobą pewne plusy dodatnie i plusy ujemne.
Okej, no dobra, cieszymy się, że to działa. Okazuje się, że da się to włączyć w Nissanie. Możliwe, że przy wcześniejszych testach mogłem to również włączyć w Maździe w takim wypadku. No i właściwie chyba tyle na ten temat, prawda? Nie są to jakieś szczególnie rozbudowane rozwiązania, są na pewno wygodne, na pewno mocno poszerzają możliwości naszego systemu w samochodzie, natomiast w porównaniu z tym, co jest oferowane normalnie u nas na smartfonie, to są takie ograniczone rozwiązania.
No i fajne jest to, że w zasadzie szybko można i łatwo podłączyć telefon, bo każdy pewnie, większość osób jak jedzie gdzieś kawałek dalej nawet, to podłącza telefon, żeby sobie go podładować chociażby. No tutaj podpinając nasz smartfon do samochodu, od razu mamy dostęp do Android Auto i możemy dalej ładować telefon. Co tutaj było widać, nie musieliśmy potwierdzić naszej tożsamości poprzez dotknięcie czytnika linii papilarnych bądź skanera tęczówki oka za sprawą tego, że samochód już wie, że wcześniej parowaliśmy się z tym danym egzemplarzem samochodu i należą do nas, więc nie musimy dodatkowo potwierdzać naszej tożsamości. Dodatkowo tutaj nie mamy aż tak dużych możliwości dostania się do danych jak w przypadku smartfona, jedyne co to książka telefoniczna oraz wiadomości SMS.
Właściwie chyba tyle na ten temat, prawda? Nie są to jakieś szczególnie rozbudowane rozwiązania, są na pewno wygodne, na pewno mocno poszerzają możliwości naszego systemu w samochodzie, natomiast w porównaniu z tym, co jest oferowane normalnie u nas na smartfonie, to są takie ograniczone rozwiązania.
No i fajne jest to, że w zasadzie szybko można i łatwo podłączyć telefon, bo każdy pewnie, większość osób jak jedzie gdzieś kawałek dalej nawet, to podłącza telefon, żeby sobie go podładować chociażby. No tutaj podpinając nasz smartfon do samochodu, od razu mamy dostęp do Android Auto i możemy dalej ładować telefon. Co tutaj było widać, nie musieliśmy potwierdzić Naszej tożsamości poprzez dotknięcie czytnika linii papilarnych bądź skanera tęczówki oka za sprawą tego, że samochód już wie, że wcześniej parowaliśmy się z tym danym egzemplarzem samochodu i należą do nas, więc nie musimy dodatkowo potwierdzać naszej tożsamości. Dodatkowo tutaj nie mamy aż tak dużych możliwości dostania się do danych, jak w przypadku smartfona, jedyne co to książka telefoniczna oraz wiadomości SMS.
Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Jeżeli okazał się dla Was przydatny, pamiętajcie kliknąć subskrybuj. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!